Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo czas na kolejną reakcję. Kolejna piosenka z Eurowizji, tym razem Finlandia, bo były komentarze, żebym obejrzał sobie Finlandię. No to sobie y, obejrzę i, i o, o, obczaimy co i jak, tak? Mm. Mogę to swoją drogą, ja ten ekran i tak mam prawa autorskie, więc nie mogę na tym zarabiać. Sobie troszeczkę powiększymy to tak, żeby było mniej więcej widać lepiej. O, coś takiego. Bo i tak ja mam prawa autorskie, na tym się nie da zarabiać po prostu. Więc lecimy. Mm. Oczywiście no z góry uprzedzam fanów tej piosenki. Ja nie oceniam, kto jaką ma ranking, jaki jest i tak dalej. To jest moja prosta, czysta reakcja pierwszy raz, pierwszy raz, żeby odsłuchać, tak? Więc no, ostrzegam. Że jeżeli nawet jesteście fanami, to nie obraźcie się, jeśli zbruzgam jak burą sukę tą piosenkę. Lecimy. Nie słyszę? Myślałem, że się... O, dobra. Wow, jaki stylowa. Muszę się przyjrzeć. Fajne spodnie, taki ten. Tu oczywiście klata, to. I grzybek. Zajebista beat. Ale ja nie słyszę jego głosu, bo ja... S... Ja słyszę... Ja jakbym słyszał podwójnie. Nie jestem w stanie, kurwa, odróżnić jego głosu. Który to on, a który to jest playback. Bardzo mi się to nie podoba, że taki start miał. No, za, do, za dużo playbacku. Nie, nie słyszę jego głosu. Nie jestem w stanie ocenić, czy ma dobry głos, czy on ma przerobiony teraz. Ale beat zajebisty. To taka mroczna chyba piosenka, co? Chociaż nie wygląda, jakby miała być mroczna. To zieleń zabija tą mroczność. O, tancerki. O, fuck! He, fajne. Fajne, ale tak dużo playbacku, że nie jestem w stanie usłyszeć jego głosu. Czy on śpiewa dobrze, czy on śpiewa kiepsko. Bo wszystko jest nagrane, to jest playback. Ale wejście i muza wyjebista w kosmos.
Cały czas dwa głosy słyszę, dwa głosy słyszę. Wkurwia mnie to. No, dwa głosy, no nie. Ja chcę jego głos, dlaczego nie, oni puszczają playback sam?
Silti mulla on vielä naamataulu vakava. Yeah, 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 yeah. Ilta on vielä nuori ja aika kumota. Tää jäinen ulkokuori on aika tuhota.
To chyba było najwięcej jego głosu. Ma fajny głos, tylko jest tak dużo playbacku, że bardzo mi to przeszkadza ogólnie.
Kutsuu mua kun en oo enää lukossa. Niinku cha cha cha, mä oon tulossa. Pidä kaksi käsi kiinni juomista.
No, dwa głosy, playback, czysty playback.
Ei, en mieti huomista kun tartu tuopista.
Jak... Muza jest zajebista, ale...
Ei, haluan olla sekasin ja vapaa huolista niinku. Ei, ja mä jatkan kunnes en enää pysy tuolissa niinku. Nyt lähden tanssimaan niinku cha cha cha, eikä pelkääkään tätä maailmaa.
<laughs>
Niinku cha cha cha,
Okej, rozumiem już wygląd, bo... Rozumiem... I teraz już się wyjaśniło, rozumiem ten wygląd teraz. I rozumiem tą fryzurę. I, i wygląd pasuje świetnie do tego utworu. Yy, problem jest taki, że ja nie jestem w stanie odróżnić jego głosu, więc nie mam pojęcia, czy on ma fajny głos i śpiewa fajnie, bo to jest zwykły playback. Więc w mojej ocenie on jest bardzo nisko. Muza jest wyjebista. A to mi się nie podoba bardzo. Bardzo chujowa scena. Cały czas słyszę playback. Nie jestem w stanie odróżnić jego głosu. To mnie potwornie irytuje. Nie jestem w stanie go ocenić. No cały czas, no playback, on nawet nie śpiewa i leci ten sam głos, który cały czas słyszę. Więc ja go nie słyszę. Fajne, fajne.
Okej. Najlepszy głos to jest playback. Jego kompletnie nie słyszę, więc nie mam pojęcia, jak on śpiewa. E, wstęp ciekawy. W ogóle zdziwiłem się, bo myślałem, że to będzie mroczna piosenka. Okazuje się, że to jest e, po prostu na imprezę piosenka. Tancerki e, dla mnie się nie podobają. E, ogólnie to, jak tańczą, jest dla mnie no, brzydkie. Tu nie jestem w stanie odróżnić jego głosu kompletnie. Ta scena potwornie mi się nie podobała, bo wydaje mi się, że on udaje za bardzo, że nie czuje się naturalnie w tym, yy, przynajmniej w moim odczuciu. On mi bardzo... No nie, on wydaje mi się za bardzo sztuczny w tu i to potwornie sztuczny. Choreografia yy, w większości w, yy, ciekawa na pewno, to kompletnie mi się bardzo się nie podoba. Ta ludzka stonoga mi się nie podobało. Może dlatego, że mam skojarzenia z tym. Ten moment, w którym on w ogóle zaczął śpiewać, tylko że tak naprawdę nie on zaczął śpiewać, był, był dla mnie szokujący, ale ja nie jestem w stanie jego odróżnić i on dla mnie to jest takie miejsce, nie wiem, z dwudzieste, bo robi imprezę, tyle że podejrzewam, że jeżeli by mu wyłączyli te wszystkie playbacki, to by to było gówno, szczerze mówiąc, bo mu zawyjebista w kosmos, nie? Że robi, robi taki bum bum. Dobrze by mi się pracowało przy takim czymś, ty, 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 ty i se pracuje, nie? Ty, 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 ty. Ale ogólnie piosenka bardzo mi się nie podoba, ponieważ y, ja go nie słyszę. Pod tym kątem oceniam, tak? Że nie jestem w stanie go y, o ten. Ale od czasu do czasu mógłbym słyszeć taką piosenkę po prostu. To jest moje zdanie. Y, ogólnie takie miejsce, no nie wiem, trzydzieste, dwudzieste. Nie, ile jest krajów? trzydzieści siedem tam. No to nie, no wyżej, no dwudzieste miejsce bym mu dał. Tak na oko, nie? Nie jest moim faworytem. Nie, nie podoba mi się na takiej zasadzie, a on, ja go nie, nie odróżniam jego. Stylówka na początku wydawała mi się beznadziejna, no bo tu mam mroczny klimat, a on jest tak na zielono, nie? Ale później bardzo szybko to się wyjaśniło, o co chodzi. To jest taka bardzo pogodna piosenka. Beat, kurwa, wyrąbisty. Robi taką, wiecie, bum, bum, ściekę. Spoko. E, piosenka mi się nie podoba. Ogólnie on wydaje mi się bardzo sztuczny. Te reakcje niektóre, nie wszędzie, ale te niektóre reakcje, jak na przykład tam, że tam język wystawia i tak dalej, o tu nie podoba mi się, bo wydaje mi się sztuczny. Ale mogę się mylić oczywiście, bo to tylko moje odczucie. Więc no tyle z mojej reakcji.
Jakie nam, jak się czuje mieszanie tak naprawdę, bo zrobił na mnie takie, beat na mnie zrobił, to muzyka na mnie zrobiła takie mm, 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 nie? Niekoniecznie on. Wydaje mi się za bardzo sztuczny miejscami, miejscami taki ten, ale wydaje mi się za bardzo sztuczny. To tak jak, ale to też taka, wydaje mi się też piosenka parodyjna troszkę, nie? Nie wiem, o czym ona śpiewała i tam pisze, śpiewał, śpiewał szampan, więc prawdopodobnie o jakimś chlaniu, o jakiejś imprezie pewnie, o tańczeniu, o dziewczynach, coś, pewnie coś w tym stylu. Oczywiście zgaduję tylko. No ale to tyle, nie? Zadowolony jestem z tej piosenki, aczkolwiek e, pff, słyszałem lepsze i przy lepszych się bawiłem, więc tyle. Dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.